No.
No.
Dobra.
No dobra. Dobra, już piszę.
Ale mam piękną postać.
Wiktor jak zwykle włosów nie ma, nie?
Dobra.
<laughs> Ledwo co...
Ale te okulary są zajebiste, ja bym mógł w takich chodzić.
Wiktor ledwo co wszedł i już włosy stracił.
Ej, ale zobacz moje, jakie ja mam okulary.
Ty masz okulary do pływania, Fafi.
No, nie mam. Mam zwykłe.
O.
<laughs> Nie wiem.
Ej, dobra.
Jakbym miał takie okulary z ogniem, to bym chodził i mówił fire.
Wiktor jako jedyny włosów nie ma z naszych postaci.
Chłopaki. Chłopaki, chłopaki, ej.
No tak, ale jestem hot.
Chopaki, ej, chopaki, nie stukajmy
Ej,
Aha, nie
się.
ale bez stukania się.
fitujmy się.
<laughs>
Ja pierdzielę.
Dzięki, Szczępek.
Bubaś, coś z naszym paktem.
Ale to
O.